Dobra, będziemy wydobywać czołg. Gdzie jest czołg? Już mnie nie denerwujcie. Kazali mi przyjść. Taki wielki czołg się stracił. Ale długo wyrzucałem tą mandarynkę. No, byłem na śmietniku. Musiałem zjechać windą. <laughs> Ty, w ogóle... Może koło bagna, nie? Może przebiegnę szybciej. Gdzie oni ten czołg mogli porzucić? <laughs> No i nie wiem. Pewnie w domu schowali. O! Damy sobie znacznik tutaj i idziemy po łopatę. Tutaj, moi drodzy. Aaaa! Wróć do laptopa, następnie wezwij ekipę wyciągającą czołg. Co to za czołg? Tiger chyba, nie? Zobaczymy. Nie, to nie jest. Dobra. Wracamy do laptopa.
Akceptuj. Zaznaczyłeś strefę, aby rozpoczął się proces. Wow! Jaka ekipa przyjechała, ty! Tu jest poważna akcja. Wow! Czekajcie, bo trzeba coś... Myjką ciśnieniową trzeba umyć. Gdzie my mamy jakąś myjkę ciśnieniową? Halo? Kersher! Myjka ciśnieniowa pozwala graczowi na wyczyszczenie czołgu z błota i brudu. Jest to wymagane, aby przenieść czołg na lawetę. No to lecimy. Dobra, mamy to. Chłopco czołgi karcherem. Otwierając menu kołowe, celując w czołg, aby załadować na ciężarówkę. Czołg na ciężarówkę, cyk. Jadą? Stan czołgu 9%. Nieźle. Tarintan. Gdzie on jest? Ten czołg? To nie ten. Ten jest inny chyba. Czekaj, czy to jest ten? Nie, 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 to jest inny.
Weź nazwij się Bonio zamiast Bonkol na jeden odcinek. Nie wytrzymam z wami, jesteście za śmieszni. Mogę tego nie wytrzymać. Idziemy do warsztatu. Ty, na biedaczatku dużo macie czerwonego koloru. Pozmieniajcie sobie kolor niku. Czyli to jest ten czołg. Czyli to jest ten czołg tutaj. W takim razie. No dobra, ale my tu mamy menu ulepszeń. Czekajcie chwilę, bo my mamy punkty do rozdania. Biznes. Muzeum. Dobra, i co teraz? Możemy iść do muzeum? Stoiska muzealne. O. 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 O, Holender. O. Kolekcjonerskie przedmioty. O, Rudy! Let's go! Ale przemycili, moi drodzy. Ale przemycili tutaj, pięknie, to mi się podoba. T34 85. Mhm. Tutaj nic.
Rudy 102, moi drodzy. A. Robimy sobie tak. Dobra, zrobimy takie coś. Tu zrobimy produkcja. No, ogólnie spoko. Tylko teraz tak. Ja myślałem, że tutaj jakiś czołg w ogóle damy, nie? Do muzeum. Tylko że my musimy odremontować jakiś i wtedy do muzeum będziemy mogli dać. Do środka. Personalizacja muzeum. Kolekcjonerstwo. No nie mamy żadnych rzeczy kolekcjonerskich na razie. Plakaty. No jakieś tam plakaty można zrobić. Rudy 102. To mi się podoba, moi drodzy. Jakby gra generalnie jest zrobiona na światowy oczywiście, żeby... Znaczy każdy może w to grać, ale to zrobili Polacy i na przykład tego nie zrozumie nikt spoza Polski, nie? Ale dodali to. Znaczy spoza Polski. Cztery pancerny i pies. Oni to produkowali i z tego co wiem, to też ten serial później w świat poszedł z lektorem albo z napisami. Bodajże było w Niemczech i w Rosji później był ten serial puszczany.
Czy kupujesz boty dla wyświetleń pod filmem? Nie wiem, co to jest za pytanie, Jan. Pod jakim filmem niby? Że ma jakieś wyświetlenia podejrzane? Czy ja kiedyś kupiłem bota? Zapłaciłem kiedyś Jasiowi, żeby mi lajknął. I dał mi lajka. Ale to było piwo jedno. I myślę, że to nie jest przekupstwo, bo powiedziałem, jak zalajkujesz mi film, to kupię ci piwo. Nie wiem, czy to można uznać za bota. Co to za gra? No Tank Mechanic Simulator, kurczę. Kurczaczek. Powrót do warsztatu. <laughs> Chłopca ma 500 000 subów, boty kupuje. 500 000 dopiero pęknie w przyszłym roku. Według statystyk, jak są wbijane suby. To znaczy, teoretycznie jest szansa, że szybciej wpadnie, ale musiałbym coś... Musiałbym odwalić jakąś dobrą serię, ogólnie niekoniecznie z grami, coś ciekawego zrobić, żeby wiesz, na nowy front wejść. No ale ogólnie ta gra, no teraz to już się wydaje trochę ciekawsza, jak już mamy muzeum. Możemy sobie zrobić muzeum, odblokować i tak dalej. Tylko tak, jeśli mam być z wami szczery, zrobiliśmy czołg i teraz jest ten największy problem, czyli nie chce mi się robić kolejnego czołgu tak samo. No bo on się tylko różni kształtem. On ma silnik, on ma gąsienicę, on ma lufę, on ma jakieś działo tam. Teoretycznie jest to to samo, tylko kształtem, konstrukcją się różni. I musimy zrobić to samo, czyli musimy go znowu odrdzewiać, piaskować, malować, gruntować, malować, lakierować. I znowu to samo bym miał zrobić. Ech.
Statystyki. Kończysz się i wyświetlenia spadają dokładnie. No, także moi drodzy, także tak to wygląda. T34 85. Patrzę tutaj, czy coś ciekawego, jakieś easter eggi może tutaj są na napisach. Lubię czasami odkrywać takie rzeczy. Make your own stream. Czekaj, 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 co? Streaming assets, textures, flags. I własną flagę tu można dać? O. To mnie zaciekawiło. To może zobaczymy od razu, czy to zadziała, co? Czekaj, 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 czekaj. Textures flags. Gdzie to jest? To nie, flags. A to oni mają błąd w takim razie. Co to jest? To oni w takim razie mają błąd. Bo źle to dali. Poczekajcie chwilę. A jest, tutaj. A jest, jest, przepraszam. Edytuj. Rysuj.
Nie no, bez sensu. No i zapisz. Nie no, czemu? Tak. Tak. Pismo odręczne. Teraz menu główne. Wychodzimy. Siema Bartek. Siema Grand Celeste. Bonkol Da Vinci. Tak, tak. I teraz robimy wyjście. Odpalamy. I zobaczycie niesamowitą rzecz. Coś niesamowitego. Kto by pomyślał, że będzie można własną flagę dać. Ja muszę ją dopracować, tą grę, bo ona jest nieprzygotowana w tym momencie na nasze potrzeby. Gramy. Zobaczmy teraz. Już? Załadowało się czy nie? Ty, no. <gasps> Bo to jako kopia mi się zapisało. A, zmieniła się nazwa, więc nie będzie widoczne. No dobra, olać to. Ja wiem, co zrobiłem źle. Ja to jako kopia opisałem. No smoking. Sam se no smoking! Dobra.
Aj, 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 aj. I jako PNG, dokładnie. No nic, no nie będziemy tutaj męczyć tej gry, nie będziemy, kurde, naprawiać kolejnych czołgów. Ale zobaczmy, przepraszam, że se ziewnę. Zobaczmy generalnie, kto stoi za tym. The Generals. Patrzcie, Michał, Robert, Kozioł, tu Zaworski, Patryk. No a tutaj już w Playwayu. Czyli co, tam ile osób to zrobiło? Tam 5 osób było wymienionych, 4 osoby czy 5. A to jest wszystko firma, community tam. O! Contributors, Music, Creative Commons licencja, patrzcie, wzięli se. Wzięli se z Creative Commons. Rock Radio, Hip Hop FM. Used Sources. Patrzcie. Użyli z Wikipedii informacji. Development Babies. Jesio Lesiek. Nieźle.